Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Bardzo serdecznie pozdrawiam cały zespół, zarówno Radia Maryja, Telewizji Trwam na czele z ojcem dyrektorem i wszystkimi współpracownikami, zarówno duchownymi, jak i świeckimi. Te święta ukazują nam prawdę, że Bóg przyszedł na ziemię. I wydawałoby się od strony teologicznej czy filozoficznej, że Bóg zredukował siebie w swoim bóstwie. A to jest wprost coś przeciwnego. To jest cud miłości Boga, kiedy Chrystus, wchodząc jako Syn Boży w nasz ludzki świat, ubogacił ludzką naturę, stworzył nas na nowo. I to jest prawda, którą trzeba nam ciągle na nowo odkrywać, bo trzeba zaglądnąć do pierwszych kart Pisma Świętego, kiedy Bóg daje obietnicę wprowadzenia nieprzyjaźni pomiędzy potomstwo szatana a potomstwo niewiasty, którą dzisiaj określamy oczywiście faktycznie już wybraną i obdarowaną Bogiem Maryją. I ta obietnica Boga spełniła się poprzez Nazaret, poprzez Betlejem, kiedy Bóg stał się człowiekiem, właśnie po to, żeby to wszystko odnowić, żeby człowiek nie zatracił siebie poprzez grzech i poprzez kłamstwo. I dlatego dziękuję Bogu za to, że jesteście takimi współpracownikami prawdy na różnych odcinkach waszej pracy i odpowiedzialności. I z serca wam wszystkim błogosławię na tą nową nadzieję i pokładanie nadziei w Bogu w roku pańskim dwa tysiące dwudziestym trzecim. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.